Teraz zrobimy tak zwany, ja, ja lubię szokować. Felek pamięta, jak na Poznańskiej nieraz robiłem takie spotkania i z doktorem Woronowiczem, i z Anią Dodziuk, i z Ewą Wojdyło, Wiktor Felek byli. Kiedyś pamiętam razem e, pojechaliśmy z Felkiem, z Wiktorem, e, ojcowie z Zakroczymia nas zaprosili i też, i też było ciekawie. I ja, ja mam coś takiego, że lubię takie trudne pytania zadawać, poparte naszą niestety literaturą i moją, można powiedzieć, skromną, prawie czterdziestoletnią bytnością w tej wspólnocie, nie? Co jak Felkowi ostatnio powiedziałem, jak piję, to piję, ale jak nie piję, to działam. Nie? I przez te piętnaście lat działałem i, i, i teraz <clears throat> też jestem. Feluś, Bill Wilson, czyli Bill W. Prawie, Wielka Księga jest prawie cała jego. Nie? On dlatego miał prawa tak. autorskie i doktor Bob. Czy słyszałeś coś takiego, bo ja to słyszałem, że Bill tego programu nie zrobił dwunastu kroków? Śmieję się. <laughs>
<laughs> Bo, bo to to znaczy zrobił. <laughs>
Znaczy się, że y, y, czy on się w ogóle kiedyś przymierzył do pisania czwartego kroku, y, do uraz i na przykład y, czy kiedyś pisał, kogo skrzywdził? Tak jak jest lista osób y, w, w ósmym kroku, zrobiliśmy listę osób, które skrzyw, skrzywdziliśmy. Jak myślisz?
Myślę, że na pewno.
Pisał?
Że pisał to i pisał to na podstawie nie, nie, tylko doświadczeń. To nie jest tak, że on tylko sam pisał. Tak naprawdę to też było, było grono przyjaciół, które on zapraszał. Ja byłem w, w, w Nowym Jorku, byłem w, w, w siedzibie A A, głównej, jak ona się nazywa?
G S O.
Gdzie, gdzie są.
G S O.
I tam, tam pokazali nam to, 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 tą książkę, gdzie oni pisali te, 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 ten, gdzie on pisał te, te dwanaście kroków. Ona była w różnych takich dopiskach. Oni się sprzeczali, nie? I w końcu, w końcu tak naprawdę ostateczną wolę, ostatecznie ten, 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 ten tekst, tekst on postanowił, ale przy pomocy Boba.
Tak, tak, tak. Wersję, wersję.
Bob bardzo był pomocny przy tym. I on się, on się go sugerował. I tak, tak mi to powiedzieli w, w, w G S O. I pokazali mi tą księgę, jak ona wyglądała, jak, którą pisali. Zresztą bo, tylko kazali założyć rękawiczki, bo jest tak bardzo, wiesz, to jest taka, taka święta księga dla, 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 dla
Tak, tak, tak. A, ale to jest zeszyt, czy to jest w formie księgi?
tak, tak, takie broszu, takie jak to się nazywa, takie skoroszy, to tak, takie, takie.
Skoroszyt? To tak kartki luźne, czy raczej spięte, spięte?
Nie, nie, spięte, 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 to takie, tylko, tylko, że wiesz, duży.
Dobra. Posłuchaj mnie. I teraz tak, w filmie Bill W, tam gra Gary Sinise, gra tego jego przyjaciela, tego Abiego.
No, no, no.
I, i na Pendolino się mówi, że to był pierwszy sponsor Billa, Abi, bo on mu przekazał tą dobrą nowinę, że można Wiesz, bo dla mnie na przykład, ja jestem alkoholikiem beznadziejnym. To, to chyba <laughs> wiesz o tym, ponieważ ja, mnie życie na trzeźwo samo nie cieszy. Ja muszę coś robić, nie? I niektórzy to mają na przykład chodzenie na basen, praca, dom, dzieci, wiesz, i ich to inspiruje i są zadowoleni.
A można zadać ci pytanie?
Tak, tak.
Skąd masz tak, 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 taką ruchliwość i dlaczego, dlaczego musisz być? Bo powiedziałeś, muszę być ruchliwy, muszę być sprawny, bo, bo
Muszę mieć siłę do życia, powiem więcej. Bo ja, ja jak przestałem pić, zabrakło mi siły do życia.
to, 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 to jest jedna, ale jest ważniejsza rzecz tak naprawdę. Dlaczego Bóg nas ciągle e, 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 pobudza do, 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 do istnienia? Nie da nam tak naprawdę spokoju, tylko ciągle mamy, mamy, mamy być, być sprawni, ciągle, ciągle mamy pomagać. Wiesz dlaczego?
No.
Dlatego, że Bóg chce, żebyśmy się życiem cieszyli. A cieszyć się tylko możemy w ten czas, kiedy naprawdę jesteśmy w ruchu, kiedy działamy. Nie ma innej możliwości. Dlatego On nas pobudza. To nie jest złośliwe. On chce, żebyśmy się z tego życia cieszyli, bo mamy tylko jedno życie. Albo je przeżyjemy pełzając, jak moja sponsorka mówiła, albo przeżyjemy je godnie. Ale żeby to zrobić, to Bóg nam pomaga. Naszymi uczuciami. On, on nas kuje w tyłek naszymi uczuciami. Jak coś zrobię i to jest coś niegodne mnie, to godność się odzywa i mówi, to co zrobiłeś jest, jest szkodliwe dla ciebie. Godność to jest to, co jest w nas zakodowane, co, co, co nam mówi, czy to, co zrobiłeś jest, jest godne człowieka, czy, to bardzo piękne. To, co zrobiłeś, jest godne człowieka.
Rozmawialiśmy o tym ostatnio właśnie przez telefon, powiedziałem, że to godność, tak.
Tak.
Ja, ja powiedziałem, że do wszystkiego jest potrzebna miłość. Że jeśli nie ma miłości, coś robić bez miłości, to jest funta kłaków nie, nie warte.
A, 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 a co to jest miłość?
Miłość to jest y, zadowolenie z, y, z, z tego, co, co robię, satysfakcja, ja bym tak to nazwał krótko.
O, o. Miłość składa się z dwóch słów. Miło dawać, miłować, miło.
Tak. I miło iść.
I to jest miło iść, miło dawać.
Tak, miło iść razem.
To, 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 to jest miłość. I to jest tak naprawdę bardziej, wiesz, dawanie niż branie. Dlaczego to się tak dzieje? Dlaczego Bóg chce, żebyśmy dawali? Dlatego, że jak my się rodzimy, to cały czas dostajemy. I wielu z nas zostaje z tym, że, żeby ciągle dostać.
No, ja na pewno, ja na pewno, ja na pewno, ja na, tak, tak, tak,
<laughs> A Bóg mówi, radość życia jest w tym, jak dajesz. I, i te, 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 te trzecie ramię, które jest, te, te, te służba, pod spodem leży bardzo wielkie, wielkie, ważne przesłanie dla nas. Nie żyjesz dla siebie. Żyjemy dla innych.
tak.
I to jest istota tego wszystkiego. My, my, program Aaron cały czas mówi, żyjemy dla innych. I kiedy, kiedy przebudzenie duchowo, kiedy to, to zobaczysz, że, że dawanie innym jest bardzo fajną sprawą, że to się radujesz. Dawaniem nie oczekując. O, to jest bardzo piękne.
Ja, ja ci powiem więcej, bo, bo wiesz, y, no ja tak studiowałem tą Wielką Księgę, że doszedłem, że i to, co mi inni przekazali, że jest to
Dawając nie oczekując.
Kazanie na górze z, z Pisma Świętego, Wielka Księga, to jest Kazanie na górze, pierwszy list do Koryntian, e, rozdział trzynasty i e, Księga Jakuba. Zobaczyłem, że w trzech te, jest to oparte na tych trzech rzeczach i między innymi tam jest w liście do Koryntian jest właśnie ta, ta oda do, do miłości, że choćbym nie wiem, co bym robił, wiesz, na przykład mogę sponsorować, mogę dawać spikerki po całym świecie, ale nie, jeśli będę robił to bez miłości, to też bez sensu, nie?
No to, to bez serca. Tak, mhm.
Bez, sponsorowanie, czy na przykład służba jakakolwiek, bez miłości, czyli jak, tak jak ty mówisz jeszcze, bez godności, jest bez sensu po prostu, nie?
Wiesz, my się...
Jest to po prostu, jest, jest to tak naprawdę y, ro, robienie coś na przymus. Y, ty mi kiedyś powiedziałeś, y, wtedy nie było jeszcze podręczników, to żeśmy robili to w latach dziewięćdziesiątych, z tobą robiłem program, pytałeś mnie się, Wiesiek, a powiedz mi, a dlaczego nie ma podręcznika do służb? Ja mówię, to właśnie nie wiem dlaczego. A ty mówisz, bo służby trzeba y, pełnić sercem, no nie?
I, i, i grupa musi wypracować własne.
Z serca powinnaś służby.
Dlatego każda,
Tak. Czyli z miłością, z sercem, czyli z miłością.
dlatego to bardzo ważne, to co mówisz, to tradycja, tradycja, cała tradycja tak naprawdę, zobacz, jak jest skonstruowana.
No.
Dwunasty krok mówi, nie wiem, duchowość jest podstawą wszystkich naszych tradycji. I ja się zastanawiam, co to znaczy duchowość? I wiesz, jak przeszedłem te wszystkie, ja, ja przeszedłem te wszystkie, te wszystkie te, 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 te tradycje, to wiesz, co odkryłem, że naprawdę to jest, to jest jedna rzecz.
O, właśnie, o tym już no.
Dawać i godność. Godność jest, jest podstawą naszej tradycji. I to jest ta duchowość. Ja robię to z godnością człowieka, czyli jestem człowiekiem. Godność pilnuje mojego człowieczeństwa. Czyli to, to życie, które żeśmy dostali, o którym żeśmy mówili, które, które ożywia ciebie, ono wymaga tak naprawdę e, e, do, dobrego pokarmu, czyli wymaga godności. A godność to jest ten dar, który mówi, czy to, co robisz, jest godne człowieka, czy niegodne.
Tak.
To bardzo ważne.
Poczekaj, tu jeszcze, tu jeszcze wrócę do, do tego dawania, zobacz. I y, ja nie rozumiałem nigdy ty, tych słów, że y, o tym rolniku, co, co znalazł skarb na roli, że on ma iść, to oddać, czy tam y, sprzedać i po prostu, żeby, żebym ja coś zachował, to muszę to oddać. I to jest właśnie w tym, w tym programie. Ty mnie przekazałeś program, ja go przekazałem gdzieś około dziewięciu chłopakom, nie? Wtedy. I, kil, i kilku z nich nie pije, jeden dwadzieścia pięć, jeden dwadzieścia dwa i dwóch po osiemnaście, nie?
Dzięki Bogu.
Paru za mną popłynęło, jak ja popłynąłem po piętnastu, ale, ale czterech czy pięciu bodajże mam ten. I słuchaj, czyli ty mnie coś oferowałeś, ty mnie dałeś ten program, zrobiłeś go ze mną i ja to przekazałem dalej. Nie zachowałem dla siebie, tylko oddałem to dalej.
I zobacz, i, i ja tego nie, nie rozumiałem, jak to można znaleźć skarb i nie cieszyć się nim, tylko oddać go dalej, nie? I to jest właśnie to. No, dlatego tu jest wiele, wiesz, tych nawiązań do, do Pisma Świętego, do tego, ja, ja ci powiem, może to nie powinienem, ale to nie jest meeting, to jest nasza luźna rozmowa. Ja ci powiem, że tak, mówi się, że bo Bill powiedział, Bill powiedział. Nie Bill powiedział, nie tam doktor Jung powiedział, tylko Jezus Chrystus powiedział. Słuchaj, mnie się wydaje, że to był główny nauczyciel, który, wiesz, tak Wielka Księga jest oparta na tych trzech. Kazanie na górze, Księga Jakuba i ten... I, i zapomniałem, nie ma swojej Wielkiej Księgi. Nieważne. W każdym razie e, wydaje mi się, że wracając, i zaraz, ile to jest minut? dziesięć.
To wróćmy geniusz, znaczy Wiesiu, wróćmy jeszcze do jednej bardzo ważnej rzeczy.
Wiesiek.
Do kroku drugiego wróćmy.
Mhm.
W kroku drugim jest, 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 jest rzecz nieprawdopodobnie wspaniała, wiesz, którą, którą rzadko słyszałem, ale niesłychanie ważna. Krok drugi mówi, uwierzyliśmy, jedynym autorytetem w naszej wspólnocie, jedynym autorytetem w naszej wspólnocie jest miłujący Bóg, jakkolwiek może się on wyrazić w sumieniu każdej grupy.
Tak.
I wiesz, co tak naprawdę jest pod spodem tutaj, co, co tak naprawdę jest odkrywczym, to jest to, że, że Bóg nie chce od nas tak naprawdę, żebyśmy się Jemu przypodobali. On chce, żebyśmy my, my się radowali tym, co my sami stworzymy.
Żeby się nie ratować, nie radować Bogiem?
Tak. Nie, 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 żeby, żeby nie, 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 nie robić z Boga kogoś, kto, kto, kto nakazuje.
Nie. Aha.
Nie, Bóg nie nakazuje. Bóg mówi, to wy sobie sami to zróbcie. Jeżeli to was raduje, to raduje mnie. Jeżeli macie takie służby, które spełniają i, i ta grupa idzie jak, jak powinna iść i, i wszyscy się radują i przychodzą z przyjemnością na tę grupę, to z przyjemnością przychodzę ja. A jeżeli usztywnicie mówi, bo tak chce Bóg, albo tak chce Bóg, to, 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 to kan dupy pocus. Ja nie, on nie jest nadzorcą. On mówi, ja dałem wam wolność.
Tak, tak. Wolność, tak.
Daj, uszanujcie to, próbujcie tę wolność wykorzystać. A wy chcecie jeszcze nie wplątać to, bo Bóg tak chciał, bo Bóg, Bóg tak, tak.
Tak.
Bardzo ważne.
Jeśli tak, je, jeśli czynisz to z wolnej woli, tak.
Z wolnej woli i, i radujesz się tym, to co powiedziałeś, i radujesz się tym, twoje serce, to, to znaczy, że, że radujesz Boga.
Tak. A w Biblii są nakazy.
A, za, a, a, a są nakazy, dokładnie. A w Biblii są nakazy.
Tak, masz rację, tak.
I, i to musi, bo, bo, bo nie, bo i, i mało tego straszą.
Tak, tak.
To, to, mało.
Dla, dlatego, wiesz, dla, dlatego oni odeszli od tych grup oksfordzkich, bo tam były nakazy.
Dokładnie, dokładnie. To musiałeś, Nakaz to jest niewola.
Tam były nakazy, tak. Tak, tak.
No, oni, oni nie rozumieli. My tutaj te, te dwanaście to pilnuje naszej wolności, czyli żebyśmy się czuli wolnymi ludźmi. Nie ma żadnych nakazów, to co na początku żeśmy gadali.
Tak, tak, tak.
Nie ma żadnych nakazów. Nikt nie, ja nie mogę nakazać tobie, bo powiem, że jestem twoim pastorem, ty nie możesz nikomu innemu.
Tak. Tak.
Możesz go prosić, a, a powiesz, ja tak robiłem, a ty jak chcesz, to, to, to daj mu wolność.
Tak. Tak.
Nie, nie, niech on się parzy. Jak on się sparzy, to też jest bardzo ważne doświadczenie. Niesłychanie ważne doświadczenie.
Tak.
No.
Spotkamy się w następnym odcinku.